Witam wszystkich ponownie w naszej przygodzie z Dark Souls. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się opcjonalnym bossem, który właśnie będzie znajdował się w tym miejscu, tutaj. Jest to już przedostatni nasz boss. Mimo że jest opcjonalny, to i tak go zrobimy, bo czemu nie? I żeby się do niego dostać, to właśnie musi być w tym miejscu. To jest Anor Londo. To ognisko takie. Jak przekręcicie ten mechanizm 3 razy, czy 2, to jest tutaj zejście. No jak widzicie, jest tu pomnik Lorda Gwyna. I żeby przejście nam się pokazało, to musimy pokazać, założyć, pokazać bodajże pierścień czarnej magii. O, widzieliście? Takie cuda. Tylko teraz nie wiem, czy ja go mogę zdjąć, czy nie. Zaraz zobaczymy. Tutaj chcę pierścień Kloranty mieć. A tutaj bym chciał sobie mieć ten. Tak. Okej. Chyba, że za każdym razem trzeba to robić, ale zobaczymy.
Halt! This is the tomb of the great Lord Gwyn.
Widzicie, grobowiec.
Tarnished it shall not be by the feet of men.
Czemu nie?
If thou art a true disciple of the Dark Sun, cast aside thine ire. Hear the voice of mine self, Gwyndolin, and kneel before me.
Ja ci dam klękać przed tobą. A to chyba trzeba. A nie, nie trzeba. Ja nie będę klękać przed tobą. Jak widzicie, można klęknąć. Wtedy do jego przymierza się można dołączyć, albo po prostu wchodzimy we mgłę i będziemy się z nim bić. Ja nie będę klękać przed nim. Wchodzimy i zobaczymy, jak nam wyjdzie nasza próba. Czekajcie, ja bym jeszcze sobie... Gdzie są te kępki takie? Kępki. Zielony pąk. Właśnie, ja bym sobie to zjadł. Lejemy się, a nie tam... Będę klękać przed tobą jeszcze.
What foolishness! Why trespasseth upon the great Lord's tomb whilst thou art a disciple of the Dark Sun? Mark the words of mine self, Gwyndolin. Thou shalt not go unpunished.
Usłysz me słowa Gwyndolinie? On gada do siebie? What the hell? Jak widzicie, to jest nasz boss. Tu się już zaczęła walka. Jest to dosyć dziwna walka, bo jak widzicie, jesteśmy w korytarzu.
I on teraz będzie do nas spamować. O kurde, już zaczął spamować różnymi pierdółkami. Tylko najlepiej tak zygzakiem biegać. O kurde, bo ja zaraz zginę. Ja tu mówię, że pierdółkami. A, jeszcze magią uderza. O kurde, zabił mnie. O cholera, ale ta magia ma damage. No cóż. Najlepiej chyba od początku biec zygzakiem, wiecie? A, nie muszę tego pierścienia pokazać. A to super, dobra, ja się już nie robię człowiekiem, bo to bez sensu. Kurde, ale mnie zabił z tej magii. A magia jest OP w tej grze. Za każdym razem jest cutscenka?
What foolishness.
Dobra, weź się zamknij już. Spoko. Nie potrzebuję twoich przemówień, ani rad, a tym bardziej klękania przed tobą. Okej. Kurde, to jeszcze mnie dziabnęło, naprawdę? Myślałem, że... Czekajcie, nie. O, Jesus, jak on spamuje. Fuck. Okej. Tak jak... Naprawdę. Warto biec zygzakiem. O, Jesus, ale mnie walnął. Ale mu damage robię, ładnie. On mi też, ale ja mu... Ja mam wrażenie, że w ogóle najlepiej to rolami to robić cały czas. O kurde. Okej, raz go uderzyłem. O kurde, zabił mnie. Fuck, jeszcze użył tego ataku. Ojejcia. Czyli ja muszę jednak być już totalnie przy nim i wtedy dopiero czuć się pewny, bo jak widzieliście, już się trochę poczułem za pewny. I niestety mnie skarcił. To nie jest jakiś trudny boss, wiecie, tylko te uniki może mi nie wychodzą. Albo teraz błąd po prostu popełniłem. Bo jednak dziabnął mnie. No ja też bez zbroi to robię, więc wiecie, nie mam żadnej ochrony. Chociaż to nie jest wytłumaczenie na brak mojego skilla.
Bieganie zygzakiem faktycznie się opłaca. Okej, raz go dziabnąłem. Wtedy on traci trochę orientację. Kurde, szkoda, że nie mogę trafić go więcej razy, ale nie jest źle. No kurde, nie. Tak. Przed tym lepiej chyba uskoczyć. Wiecie? Bo jednak to kurde, to jest najgorsze. To jest tak jakby samo naprowadzające. Mógłbym z tarczą w sumie biec, wiecie? Taką odporną na magię. Ale zobaczymy. Jeszcze spróbuję bez. Jeżeli nie będzie mi szło, to zobaczymy. No kurde, znowu mnie zabił. Cholera by to wzięła. Tak. Ja chyba naprawdę muszę po prostu biec od jednej do drugiej strony. A może się zatrzymywać. Wiecie? Tak. Wiecie, zrobić, przebiec jakiś dystans i się zatrzymać. Zobaczymy. Dobra, bez tej cutscenki poproszę. Biegnijmy sobie tak. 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 Tu się zatrzymam. No kurde. Ale ta magia wkurza. Ta mała magia, w sensie, nie wiem jak to nazwać, te małe pociski. Tak. One bardzo łatwo mnie zabijają, jak ja jestem praktycznie bez zbroi. Może spróbować biegać od jednego do drugiego tej kolumny, w sensie od jednej do drugiej. O, że tak, o. Tak. I wtedy nie wiem, czego jestem w stanie uderzyć.
Okej. Kurde, ale mi przywalił. Albo no... Okej. Najlepiej chyba rolę robić przy tych małych gównach. Wiecie? Mhm. Tak, rolę robić, super. Ale mi dowalił teraz. Kurde, i się steleportuje. Się nadziałem. Okej, dwa razy go aż zaatakowałem. Sobie zjem ten zielony pąk. Kurde mać, no. Wkurzające są te pociski małe. Fuck. Nie mogę tego gówna uniknąć. Przeproszeniem. Fuck. Bo zginę. Dobra. Okej. Ulecz się. Nie jest tak źle tym razem. Oj. Kurde, jak on spamuje tymi małymi gównami. No fuck. Te małe gówna są najgorsze. Fuck, i zabił mnie tym. Cholercia by to wzięła.
Dobra, a wiecie co? Ja sprawdzę, ile da ta tarcza, którą tu mam. Odporność na magię. Tu była taka, to była chyba ta. Nie? To nie ta? Od magii? A jakaś była taka dobra od magii. Czekajcie. 65, 65, 40. Ta, nie. Ta ma 30. Nie, nie ma żadnej dobrej od magii. To mi się wydawało. No okej, to trudno. To próbujemy jeszcze tak. Wtedy. Najgorsze są te jego małe pociski, wiecie? Nie wiem, jak to inaczej nazwać. Wiecie, o co chodzi. O kurde. Okej. No jak on mnie trafił? Dobra. O Jesus. Trafił mnie jeszcze tym gównem. Ale kombo mi zrobił. Kurde, no nie mogę, no. No nic. Jeszcze mi się tak... To dosyć szybko te próby idą. To nie jest jakaś długa walka. Więc myślę, że tak, jeżeli będą potrzebne, to tak jeszcze z 5 prób i starczy. Wtedy najwyżej zobaczę, jak inne próby mi wyjdą. Tak jak mówię, najlepiej jest rolę robić przed tymi małymi gównami.
Tylko to nie zawsze wyjdzie niestety. I zabił mnie, kurde. Może w ogóle najlepiej rolę byłoby robić. A spróbuję raz, wiecie? Jestem ciekaw, czy gra uzna, że jak w dobrym momencie zrobię tę rolę, to wtedy nie mogę biec, bo... Dobra, zobaczymy. Ja bardzo wielki damage od niego dostaję, to jest problem. Chociaż jak ja nie będę biec, to trochę gorzej. Trochę do niego wolno dojdę, ale zobaczymy może. Ta duża mnie wtedy dziabnie. Nie, nie, to jest bez sensu. Bo on różnie to rzuca. Na te małe faktycznie role są dobre. Myślę, że jak on te małe rzuca, to można by się zatrzymać i rzucić... Tfu, zrobić rolę. A tą resztę to trzeba zygzakiem wymijać. No kurde, naprawdę mnie trafił. No kurde, to jest jakaś masakra, jak on mnie tym trafi. Ja tak łatwo życie tracę. Czekajcie, a wiecie co? Jeszcze bym spróbował? Chcę zobaczyć, jak moja tarcza te obrażenia przyjmuje. Będę biec zygzakiem. Wtedy trochę się stamina gorzej regeneruje, ale zobaczymy. Na przykład na to. W ogóle jestem w stanie zablokować? No gówno. Nie, to się nie opłaca. Dobra.
Kurde. Ojejcie. No cóż, jak widzicie, dosyć tutaj mnie punktuje. No ta magia jest naprawdę OP. Jak ja nie mam żadnej zbroi na magię ani nic, to ja dostaję taki damage. Jak dostanę jedno po drugim ten czar, że tu by się przydał czar, znaczy czar, pierścień, który że mnie z równowagi nie wytrąca. Okej, dwa razy dostał. Uleczy się cały, bo nie ma co tam żałować. Okej. No, lecz się, lecz się. Jeszcze raz wystarczy. Kurde, ale zaspamił teraz. Wow. Ej, kurde, zabił mnie, to jest... Tak. Jak on zacznie spamować tymi małymi pociskami, to jakaś masakra jest. Następnym razem to przeczekam. Nie ma co się śpieszyć. Jak mi najwyżej raz ucieknie, to trudno. Dobra. Ale te małe gówna są wkurzające, wam powiem. To jest tak wkurzające.
Okej, nie jest źle. Kurde, jeden cios mu został, ale on nie ma życia nic praktycznie. Nie wierzę w to. O, Jesus. Nie. Dobra, zniknął. Ale nie chciałem ryzykować, bo nie miałem życia. Niestety mnie dorwał. Jest! Jest! Super!
Oh, heretic, swathed in dark, an eternal curse upon thee.
Okej. Spoko. On naprawdę życia już nie miał. No i się udało. Mam za którąś próbą. Trochę ich było. Nie powiem. Dusza Gwyndolina. Zwycięstwo. Jednak się opłaca. Odblokowane osiągnięcie. Pokonaj Gwyndolina. Super. Jednak się opłaca, wam powiem, przed tymi małymi pociskami się chować, a tymi kolumnami. Dużo to daje. Bo jednak one są wkurzające. No i co, moi drodzy? Kolejny boss pokonany. Mimo iż opcjonalny. Jak widzieliście, no nie należał do jakichś trudnych. Mimo iż parę razy zginąłem, tak, ale te walki dosyć szybkie są. W szybkim tempie się toczą. Można go zabić szybko, tak jak on też was może zabić szybko. Więc to idzie w jedną i drugą stronę. To jest taka troll skrzynka, <laughs> nic tu nie ma. Więc tak jak mówię, no krótkie te walki z nim były, więc myślę, że przebrniecie przez to. Cud, ostrze słoneczne. Spoko. No ta jego magia jest naprawdę OP, jak tak przyjmujemy wszystko na klatę, nas z równowagi wytrąci. I mosiężny hełm, mosiężna zbroja, mosiężne rękawice i mosiężne nogawice. I to wszystko, co tutaj można było zdobyć. Gwyndolin pokonany.
Więc, moi drodzy, został nam tak naprawdę jeden boss, ostatni już boss, Lord Gwyn, ale przed nim zrobię jeszcze jedną rzecz, ale to nie w tym odcinku, wrzucę jeszcze jako osobny filmik, bo chcę to pokazać, bo Gwyndolin jest bossem i nie chcę tutaj nic innego robić. Więc, no jeżeli filmik się podobał, to możecie zostawić łapkę w górę, napisać komentarz, co o nim sądzicie. No i to tyle. Ja zachęcam do oglądania poprzednich, jak i nowych odcinków, a tych nowych, no, będą jeszcze tylko dwa, bo w jednym odcinku następnym to nie powiem, co zrobię, a już następnym zmierzymy się z Lordem Gwynem i zakończymy całą serię. No, może ja źle powiedziałem, wiecie, teraz trochę Gwynowi ubliżyłem, bo być może będę musiał Gwyna podzielić na parę odcinków, bo ja tak powiedziałem, jakbym go miał w jednym pokonać, a zobaczymy, jak to będzie. Więc jeszcze raz zachęcam do oglądania poprzednich, jak i tych nowych, chociaż mówię, już ich zostanie, no tam maksymalnie, ja wiem, no 3-4. No i dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Do zobaczenia. Cześć!